Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Patryk, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek piłkarskiego podsumowania tygodnia, gdzie podsumujemy sobie oczywiście mecze Ekstraklasy, niższą ligę, pierwszą, drugą, a także to, co się dzieje dzisiaj ciekawego, a także oczywiście to, co się dzieje na zachodzie. Także serdecznie już teraz Was zapraszam i oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, bo dzięki temu jesteście na bieżąco z tym, co się dzieje na naszym oczywiście tutaj polskim podwórku. Zaczynamy od pierwszego spotkania, gdzie mistrz Polski podejmował mistrza pierwszej ligi Piast Gliwice Raków Częstochowa i wydawać by się mogło, że Raków wygra spotkanie, ale jednak się nie udało. 2-1 Piast wygrał z Rakowem. Tak naprawdę Raków sam sobie po prostu przegrał ten mecz w głowach, w nogach i przede wszystkim w psychice, bo prowadzili 1-0 i wszystko się wydawało, że te 3 punkty pojadą do Częstochowy. Tak się nie stało. Piast pokazał przede wszystkim to doświadczenie ekstraklasowe Rakowowi, a także no, trochę miał szczęścia, bo przy bramce na 2-1 no, nie był spalony, tylko był samobój. Natomiast jeśli chodzi o pierwszą bramkę, no to tam trochę takiej bilarda było i w końcu się okazało, że jest rzut karny i chyba, jeżeli się nie mylę, czerwona kartka dla piłkarza Rakowa, który ręką niestety zatrzymał piłkę, która leciała do siatki. Także jeśli chodzi o Raków, no to oni muszą się mierzyć kolejny raz z tym pechem takim, gdzie nie mogą wygrać z kolejnego spotkania, a Piast pomału, ale to spokojnie gdzieś tam w tej środkowej części tabeli zaczyna się pnąć do góry. Meczu Lecha z Jagiellonią niestety nie miałem okazji obejrzeć, dlatego tylko mogę go skrócić, że był wynik 1-1, ale chyba dużo nie straciłem, ponieważ on tak naprawdę się skończył w pierwszej połowie, a w drugiej podobno, z tego co czytałem, był bardzo nudny. Oczywiście to wy, komentujący, możecie trochę streścić to spotkanie, na pewno bardzo chętnie poczytam komentarze o tym spotkaniu i mam nadzieję, że nie pomyliłem się co do oceny tego spotkania. 1-1, Jagiellonia kolejny mecz remisuje w ważnym dla siebie spotkaniu, a Lech wciąż nie może wygrać spotkania, tym razem przy własnej publiczności. Mecz Lechii z Koroną Kielce w sobotę, które miało miejsce, też powinniśmy streścić korespondencyjnie, ponieważ Korona dopiero zaczyna grać w piłkę ze względu na to, że ma nowego trenera i ten efekt nowej miotły który ma miejsce przede wszystkim w Płocku. No jeszcze tutaj nie dostarczono go do Kielc, także musimy na to poczekać. A Lechia oczywiście to wykorzystała, wygrała 2-0, bardzo pewnie zresztą i no widać, że trener Stokowiec, zresztą niedawno dowiedzieliśmy się, że podpisał kolejny nowy kontrakt, który podobno na 2 lata, czy nawet 3 lata najbliższe będzie obowiązywał, także widać, że działacze Lechii mają duże zaufanie do trenera Stokowca i widać to też przede wszystkim w grze Lechii, która naprawdę zaczyna, tak jak kiedyś Jagiellonia, tak teraz chyba Lechia zaczyna być takim potentatem do tego, żeby co roku przynajmniej grać w europejskich pucharach, ale oczywiście to okaże się dopiero za jakiś czas. Oczywiście my ze swojej strony, ze strony kanału gratulujemy wyniku Lechii i będziemy oczekiwać kolejnych dobrych spotkań tego zespołu. Przejdźmy więc do dwóch chyba najważniejszych i chyba najbardziej emocjonujących spotkań w sobotę. Pierwsze miało miejsce w Łodzi, gdzie Beniaminek ŁKS podejmował u siebie Arkę Gdynia. Arkę, które przypominam, tydzień temu wspominałem, że czekała do kwietnia 2019 roku na pierwsze zwycięstwo na wyjeździe. No i oczywiście ten efekt naszego kanału, gdzie my po prostu, jeżeli jakąś drużynę krytykujemy, to ona zaczyna lepiej grać w piłkę i tu miało to samo miejsce. Arka wbrew wszystkiemu i wbrew logice wygrała spotkanie aż 1-4. Pewnie pokonała ŁKS, który przecież bardzo dobrze się prezentował na początku tutaj kolejek Ekstraklasy. Później okazało się, że ta gra ŁKS została nauczona, albo raczej zapamiętana przez inne zespoły Ekstraklasy i no już te punkty tak nie przychodziły i wciąż oni czekają na kolejne swoje zdobycze punktowe i ta sytuacja naprawdę robi się nieciekawa w drużynie Kazimierza Moskala, a Arka na pewno ma się z czego cieszyć. W końcu swoją dobrą grę przebiła na punkty. Przede wszystkim na pewno jest to ważne zwycięstwo dla trenera Zielińskiego, którego przede wszystkim posada wciąż wisi prawdopodobnie na włosku i nie zdziwię się, jeżeli tam decyzja jeszcze nie jest oficjalnie podjęta. Oczywiście to jest tylko jeden mecz, nie wiem jak zagra Arka u siebie, ale śmiem twierdzić, że takie zwycięstwo bardzo efektowne pozwoli im uwierzyć w siebie i prawdopodobnie to pomoże im w kolejnych spotkaniach, które prawdopodobnie mogą się skończyć na ich korzyść. No i kolejne spotkanie, chyba najważniejsze na tą chwilę, które najbardziej dużo dostarczyło emocji, najciekawsze z tego wszystkiego, oczywiście derby Dolnego Śląska.
gdzie Śląsk Wrocław podejmował u siebie Zagłębie Lubin i wynik 4-4 jest naprawdę efektowny, jak na derby przystało też. Wiadomo, derby rządzą się swoimi prawami, raz wygrywa jeden zespół, raz drugi. Tutaj remis. Przypominam, że Śląsk jest wciąż bez porażki. W poprzednim spotkaniu również zremisowanym, bardzo zresztą słabym meczu z Górnikiem Zabrze 0-0. Co ciekawe, Śląsk tam powinien wygrać, ale nie wygrał, więc tylko zremisował, więc trochę szczęście miał też Górnik, że nie przegrał tego spotkania. No tutaj zupełnie inna gra. Tak naprawdę piłkarze przede wszystkim Zagłębia Lubin mogą sobie pluć w brodę, ponieważ tak naprawdę cały czas prowadzili i w pewnym momencie ten Śląsk dochodził do nich i remisował. I taką chyba najważniejszą bramką, którą zdobyli, no to jest oczywiście ta na 4-4 Exposito chyba w 90 minucie, jeżeli się nie mylę. Także naprawdę czapki z głów, bardzo mi się mecz podobał. Na pewno jeden z ciekawszych, jeżeli nie w tym sezonie Ekstraklasy, to na pewno w tej kolejce najciekawszy. Być może w ogóle będzie to najciekawsze spotkanie, które miało miejsce. Na pewno dla kibiców też, bo dużo bramek, 8, no to rzadko się zdarza, żebyśmy mieli aż tyle w Ekstraklasie. No tak, także naprawdę warto było obejrzeć to spotkanie, a kto nie obejrzał, to niech żałuje, bo jest naprawdę czego. Niedziela to oczywiście kolejne mecze Ekstraklasy. Dzisiaj mamy aż 3. Wiadomo dlaczego, ponieważ w następnym tygodniu mamy spotkania pucharowe, więc siłą rzeczy nie może być spotkania w poniedziałek. I właśnie w chwili nagrywania Wisły Kraków i Płock grają ze sobą. O 12:30 rozpoczęły zmagania. Nie wiem, jaki jest teraz w tej chwili wynik, więc nie będę nawet się silił, żeby typować to spotkanie. Niech się rozpocznie, niech sobie grają na spokojnie. Zobaczymy po czasie. Natomiast kolejne spotkania, które mogą dużo zaważyć na układzie tabeli, to przede wszystkim mecz w Szczecinie, gdzie Pogoń podejmuje Górnika Zabrze i stoi przed ogromną szansą, żeby przede wszystkim umocnić się na pozycji lidera, po drugie odskoczyć Śląskowi Wrocław, który przez to, że zagrał dobry mecz, ale zremisował kolejne spotkanie, daje dużą szansę Pogoni na to, że odskoczą od Śląska na przynajmniej 4 punkty. I ja też tak typuję, że tutaj Pogoń raczej u siebie wygra z Górnikiem, aczkolwiek no tak jak Ekstraklasa przyzwyczaiła, nigdy nie można być do czegoś przekonanym w 100%. Natomiast kolejne spotkanie zapowiada się jako hit kolejki Ekstraklasy. Cracovia podejmuje u siebie Legię Warszawa, Legię, która również razem z Cracovią mają szansę na to, żeby wyżej podskoczyć w tabeli. Legia, jeżeli wygra oczywiście swoje spotkanie z Cracovią, to prawdopodobnie zrówna się z punktami z Śląskiem. Natomiast jeżeli wygra Cracovia, to oczywiście ona przeskoczy Śląsk Wrocław i ma nawet szansę na lidera w przypadku, gdyby na przykład Pogoń Szczecin swoje spotkanie przegrało albo zremisowało. Także oba spotkania są bardzo ważne. Ciężko jest tak naprawdę wytypować tutaj zwycięzcę, bo zarówno Cracovia czasami potrafi nierówno zagrać, tak i Legia jest w momentach takich, że na przykład zagra dobrze za kadencji Vukovicia, a czasami bardzo słabo, także no ciężko jest tutaj coś przewidywać. Myślę, że jeśli chodzi o te dwa zespoły, to tutaj rzadko się zdarzały remisy i tak też typuję, że raczej jedna lub druga drużyna przechyli szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Zajrzyjmy jeszcze do tego, co się dzieje na naszym polskim i europejskim podwórku. W pierwszej lidze bez zmian, wciąż te same drużyny walczą o to premiowane pozycje do ewentualnego występu w Ekstraklasie. Natomiast tutaj chciałbym się skupić na drugiej lidze, ponieważ tak jak wspominałem, dzisiaj o godzinie 13, jeżeli się nie mylę, czekają nas naprawdę bardzo ciekawe, przede wszystkim czeka nas bardzo ciekawe spotkanie, derby Rzeszowa, Stal podejmuje Resovię i chyba myślę, że fani drugiej ligi z zaciekawieniem będą to spotkanie oglądać. Mam nadzieję, że spotkanie jest pokazywane w telewizji, jeżeli jest, to bardzo fajnie, jeżeli nie, no to mam nadzieję, że jakieś kanały, które zajmują się ewentualną transmisją tych spotkań, tych dwóch zespołów po prostu pokażą mecz, bo naprawdę warto, zwłaszcza że derby rzadko się zdarzają, tak jak mieliśmy miejsce teraz w Ekstraklasie. Także no, jestem ciekaw, jak to spotkanie przebiegnie, ze względu na to, że przede wszystkim te dwie drużyny naprawdę bardzo dobrze prezentują się w drugiej lidze i są z dużymi szansami na awans do pierwszej. Także chociażby pod tym kątem zobaczcie sobie chociażby to spotkanie. Przenieśmy się do Europy. Tutaj z racji tego, że Bartek znowu nie nagrał odcinka Miasto Bayern, no to jestem zobligowany, żeby przedstawić Wam, kibicom Bayernu, wynik Monachium, który pewnie pokonał 4-0 FC Köln i tutaj dwie bramki Roberta Lewandowskiego, który notuje naprawdę jeden z chyba z najlepszych sezonów otwarcia, przede wszystkim w Bundeslidze, także na pewno jest to dla niego bardzo dobry wyczyn. No i oczywiście pokazuje, że wciąż jest bardzo ważnym zawodnikiem dla drużyny z Monachium. Jeśli chodzi o inne tutaj zmagania, no to warto powiedzieć, że mieliśmy derby Mediolanu, kolejne zresztą już trzecie w tym tygodniu derby z jakiegoś tutaj podwórka piłkarskiego. No i oczywiście, jak to zwykle bywa w derbach, one są nieprzewidywalne, ale w tym chyba meczu akurat tak się nie zdarzyło, bo Inter, który był typowany do faworyta tego spotkania, wygrał pewnie 0-2. Na pewno tutaj martwi przede wszystkim kibiców Krzysztofa Piątka, że kolejne spotkanie zagrał bardzo słabe. Dostał jedną z najniższych not, także no, na pewno nie jest to dla niego zbyt optymistyczne. Ja chciałbym Was przede wszystkim zaprosić na, jeżeli nie macie chęci oglądać meczów, nie wiem, Ekstraklasy czy derbów Rzeszowa, no to zachęcam do obejrzenia dzisiejszych meczy, między innymi tych, które nas czekają, bo czekają nas naprawdę spore emocje. W Niemczech będziemy mieć bardzo fajny mecz Eintrachtu Frankfurt z Borussią Dortmund, która musi wygrać, żeby liczyć się w grze o Mistrzostwo Niemiec, bo RB Lipsk i Bayern wygrały swoje spotkania. Jeśli chodzi o Francję, no to tutaj o 21:00 czeka nas naprawdę kultowe starcie Lyonu z PSG, także warto chociażby obejrzeć ten mecz, jeżeli Was interesuje Liga Francuska. Zaś w lidze hiszpańskiej mamy również bardzo ciekawe starcie. Sevilla podejmuje u siebie Real Madryt, także jest co oglądać. No i jeżeli ktoś nie ma chęci oglądania po południu żadnego spotkania Ekstraklasy, to zachęcam do obejrzenia Premier League, ponieważ tam hitowe starcie Chelsea z Liverpoolem, także macie co oglądać w telewizji, macie przede wszystkim komu kibicować, macie o czym pisać i do tego serdecznie Was zachęcam i namawiam. A ja kończę dla Was ten odcinek piłkarskiego podsumowania tygodnia. Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania naszego kanału, dzięki temu jesteście na bieżąco z tym, co się dzieje w naszym tutaj środowisku. Z takimi małymi ogłoszeniami parafialnymi na szybko. Jeden z widzów zapytał nas, czy planujemy jakąś serię nową albo serię jakieś nowe. Powiem tak, jest na to szansa, aczkolwiek muszę czekać na Bartka, bo bez niego tak naprawdę nie jestem w stanie tutaj nic przewidzieć. Także zachęcam do śledzenia nas. Jeżeli jesteście ciekawi, co my robimy pozakulisowo, no to Facebook, Instagram i Twitter. Piłkarskie podsumowanie tygodnia. Będziecie mogli w opisie tego filmu to zobaczyć. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, życzę Wam udanego weekendu i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Cześć!